Cześć, z tej strony Sportowy Majkel. Właśnie jest pierwszy dzień biegu, odebranie pakietów startowych. Właśnie już odebrałem pakiet startowy, a mój numer startowy to 1692. I zaraz wam pokażę, co dostałem jako ambasador tego 60. biegu Westerplatte. Numer startowy 1692 w pakiecie. Do tego koszuleczka i bluza. Koszulka. Zaraz zobaczymy, jak wygląda. Mam nadzieję, że bateria wystarczy. Koszuleczka. Ambasador taka, jak widać. 60 od Adviewline'a. Od razu schowam do plecaka, żeby nie wywiało. A bluza też. Myślę, że sama koszulka się trafi. A tu jednak jeszcze bluza się trafiła. Plecakiem sobie zamknę. Bluza no to taka, jak widać, napis gruba, fajna. Gdański Ośrodek Sportu Adriline. Także spoko. Będzie noszona. I co? Chowamy to do plecaka. Numer startowy też schować. I jutro ogień. Czas poniżej 35 minut. Oby się udało to wybiegać. Zobaczymy. Trzymajcie kciuki i widzimy się już. U was to chwila będzie, za momencik, a ja no to jeszcze muszę parę godzin na drugi dzień czekać. Także widzimy się już za chwilę. Kolejny dzień, czyli dzień startowy, 18 września. Zaraz będę jechał na start i tam depozyt i rozgrzewka. Także mam nadzieję, że się uda dzisiaj zdobyć swój cel biegowy poniżej 35 minut. Zobaczymy, jak będzie. Także widzimy się już za chwilę na drugiej stronie, na Westerplatte.
Już przebrany i gotowy na dzisiejszy bieg. Bieg będzie za jakieś 20 coś minut i lecimy po swój rekord życiowy. O, cześć Tomasz. Tomasz tam poleciał. Jestem ciekaw, na jaki czas on tam będzie cisnął, ale że miał kontuzję, no to pewnie poleci na jaki będzie chciał. I co? Rozgrzeweczka, jakieś 2 kilometry truchciku, dokończenie rozgrzewki i lecimy ten bieg. Oby się udało złamać te 35 minut. Życióweczkę fajną zrobić. Trzymajcie kciuki i widzimy się już na samej mecie. Może jeszcze przed startem coś nagram. Hej!
Prezydenta miasta Gdańska, pan Piotr Kryszewski, który wręcza medale. Tak więc, panie prezydencie,
Już na mecie jest ogromna życiówka.
myślę, że to duża przyjemność wręczać medale dla tych twardzieli, którzy jak ten na przykład.
A w końcu udało się! Już dobiegłem do mety. Medal zdobyty. Od samego początku to fajna, naprawdę mocna grupa się trafiła. Biegło się do 5 i 6 kilometra bardzo przyjemnie. W ogóle nie wiało praktycznie. Cały czas z grupą. Z 15, może 20 osób się trafiło w tej grupie. No tak mi się świetnie biegło dzisiaj, że to czułem, że będzie poniżej 35 minut i się udało. Podbiegi na tym wiadukcie, no to dało radę fajnie przebiec. Później no to już łatwiutko, ale od 7 kilometra no to musiałem całą grupkę biegaczy poprowadzić do 8 kilometra, a już od 8 kilometra no to ktoś inny poleciał. Ja już tylko goniłem ich, ale była bardzo duża przewaga, gdzieś tak około 150 metrów. Nie dogoniłem ich, ale tak mniej więcej no to dobiegłem 11 albo 12. Na tej ostatniej prostej no to Tak dałem czadu, że udało się wykręcić bardzo fajny wynik, z którego jestem bardzo zadowolony. 34:40 na zegarze pokazało. Jeszcze będę czekał na oficjalny wynik. Zobaczymy, jaki będzie. Fajnie by było, jakby było 34:39. To już w ogóle super. Teraz to tylko za mną właśnie truchtanko kilometrowe zrobiłem właśnie i dekoracja. Zobaczymy, które miejsce może w kategorii wiekowej uda się wystąpić. Zobaczymy. Także jest super, życiówka zdobyta. Ja już mogę kończyć sezon biegowy, chociaż jeszcze jest City Trial, bieg niepodległości, może jakiś i wtedy koniec. Ale tak, no to już swoje dwa cele, które chciałem wykonać w tym roku, wykonałem, czyli 5 km, bieg Świętego Dominika. Zapraszam na filmik poprzedni. Tam był czas 16:34 i dzisiaj dyszka, złamanie 35 minut, co się udało. Także jest super. Tym, którzy właśnie też dzisiaj udało się uzyskać swój nowy rekord życiowy, wielkie gratulacje. I ci, którzy dobiegli do mety, też wielkie gratulacje. Także teraz to tylko odpoczynek, dekoracja i jeszcze może się będziemy widzieć dzisiaj. Także do zobaczenia.
Paweł Lis.
Jest pacemaker.
Brawo Pawele, gratulacje.
Jak?
Świetnie.
Super. Udało się dobrze poprowadzić grupę?
Ewunia, Krzysztof, brawo, brawo, brawo.
Elegancko.
I równo z metą.
Wielkie brawa dla was.
Pogoda dopisała.
Przypomnijmy, że wśród pań najlepsza Światłana Sanko, na miejscu
A mi się
Mamy to!
drugim Anna Świerczycka i Marta Włosik podium.
Pacemakerzy!
Najlepsze trzy zawodniczki w tej rywalizacji.
udało się zdobyć trzecie miejsce w kategorii M30. Wynik oficjalny 34:35. Udało się poprawić z 35 minut i 54 sekund, także jest super. Teraz mogę sobie zakończyć swój sezon biegowy, także jeśli Wam się filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się już w kolejnych materiałach z parkrunów i z treningów lub na innych
Oddaj buty!
Nauseous, believe me.
zawodach biegowych. Ja się z Wami żegnam, na razie, cześć i do zobaczenia.
Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed?